No to lecimy dalej z tymi sprzętami. Troszkę miejsca się tutaj zrobiło. Witam Was wszystkich i bardzo dobrze, że się miejsce zrobiło. Zrobiło się miejsce na nowe bryczki. Będą nowe bryczki, będą nowe filmiki. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Przypominam, pod filmami jest numer konta zrzutka. Pogoda dopisuje, więc sobie troszkę plądruję. Jestem w Radomiu. Gdzieś tam po drodze w trakcie filmiku Wam pokażę kontakt telefoniczny do sprzedawcy, w razie czego dzwonić, negocjować i kupować. Dosyć ładna piąteczka w Touringu. Delikatna przyciereczka na zderzaku, oponka, jeszcze kawał bieżnika z fajnym silnikiem 2.8, 193 konie, 270 przejechane, rok 9.8, 19 900. No troszkę się tutaj z racji wieku uszczelka złuszczyła przy szybie, ale nie widać korozji. Dosyć fajnie wnętrze utrzymane, skóra, automat, drewniana kierownica. Nie wiem, czy to nie jest wersja indywidual. Obejdźmy ją w koło. Oponka z tego co widzę zimowa. Śladów korozji brak. Jak na ten rocznik dosyć fajnie się jeszcze prezentuje. Obita też nie jest. Skorodowana mocno nigdzie nie jest. Powiem Wam jeszcze, jak na swoje lata. 9,8 rocznik, 26 lat. Trzyma bryczka fason. Audica bez opisu. Może za jakiś czas kartka się pojawi. A to jest chyba Toyota Sienna. O ile dobrze pamiętam, hybryda. Ale wielkie ma te koła baloniaste, pewnie komfortowo się tym jeździ. Sienna mi się kojarzy z Fiaciorem, a nie z Toyotą. Kawał wana. Chyba sami to przyznacie. Masywna bryka. Ile ma to kosztować? O Jezu, panie! Zażyj proszę jakieś środki na uspokojenie, wyciszenie, napij się meliski, może jakieś relanium na serduszko.
212 900. 2,5 litra hybryda, benzyna, 69 przejechane, rok 21, wersja pełna. Jestem ciekaw, ile to kosztowało, jak było to nowe. 212 koła. No jest kawał samochodu, strasznie niska. Jest to trochę pojazd kosmiczny, chyba sami przyznacie. Muszę wam przyznać szczerze, pierwszy raz widzę na żywo ten samochód. Gdzieś tam kiedyś mi się pojawił chyba w jakimś programie albo gazecie. 120 Multijet. Panorama, taki ma opis, czyli 120 koni JTD Scudo. Pytacie czasem o wany, więc proszę bardzo. Ale cena kosmiczna, Jezu, nowa pewnie z 350. 36 900, 2 litry diesel, 120 koni, 331 przejechane, rok 11. Scudo. Kilka rzędów foteli. Może komuś się taki nada. Kugę już nieraz wam pokazywałem. No i Citro, czy ma opis? Tego nie wiem. Ale na pewno pojawił się Dodge Ram. No kawał potworka. Jakby tak człowiek sobie gdzieś na trawie siedział po kilku bronkach i by taki podjechał, to można by się nieźle wystraszyć. Zobaczcie, gdzie jest maska. Na wysokości powyżej mojego pępka, bo ty, Nygus, pępek masz niżej niż jąderka. No, bo ze mnie taki mutant. 1500 chemii 5.7. 328 tysięcy złotych. 26 przejechane, rok 21. Na półskórach, no kawał zwierza, trzeba to przyznać. Cena też nie jest maleńka, jak za ten samochód. Bryka wielka, cena wielka, wszystko współgra. Tego już mieliście. Widzę, nowy Citroenek się tutaj pojawił.
C3, ale nie ma opisu. Ale tak jak wspominałem, za chwileczkę Wam kontakt pokażę. Możecie dzwonić, pytać. Ładny alusek, ładna oponka. Co to jest za wersja? Exclusive, czyli na wypasie. Alcantara jasna, wymieszana z materiałem. Ładne wnętrze ma. Czy tu jest jakaś panorama? Nie, ale szyba nachodzi wysoko na dach. No szkoda troszkę, że nie ma tutaj opisu na ten samochód. Fajna wersja. Alfa. Alfa na półskórach w manualu. Nie wiem, czy to nie jest ta TBI. Dokładnie 37 900. Już jakiś czas tutaj stoi. 181 przejechane, rok 10. Kruzik chyba był pokazywany, ale było tutaj dużo więcej samochodów. Zobaczcie, ile miejsca się zrobiło. Kruzik na skórach, skrzynia szósteczka. Chyba nie muszę Wam przypominać, że to jest Opel Astra, tylko w innym opakowaniu. To samo zawieszenie, ta sama skrzynia, wiele podzespołów. Trzy dyszki, 140 koni, 1.4 turbo, 160 przejechane, rok 14. Coś ten zderzak tutaj. Może zaczepy puściły i nie wiem, czemu ta opona taka, no opona leciwa. Mercedesa już widzieliście, 45 900, 2008, 286 przejechane, 272 konie. Ładne są te XC70, 27 900, 298 przejechane, 2.4 w dieslu, 185 koni, 2006. Fajne wnętrze na półskórach i automat. Fajny kolorek. Dlaczego ty jesteś w automacie? Powiem Wam, to by był idealny samochód dla mnie, ale nie chcę Volvo w automacie, ponieważ z tymi automatami było sporo problemów. Tą wołowinę już Wam też kiedyś pokazywałem.
Cross 2,5 litra turbo, 254 konie, rok 15, napęd na 4, Harman Kardon, nawigacja, Big Xenon, 86 900, 155 przejechane. W benzynce, na skórach, w automacie. Rocznik 15. Słuchajcie, podobno w 13 roku poprawili te automaty i wyróżniają się te automaty poprawione tym, kiedyś handlarz mi to tłumaczył jeszcze w Niemczech, że gałka od zmiany biegów, od automatu, ona jest podświetlana. Te tryby jazdy są na gałce podświetlane i podobno jak jest podświetlana gała, to jest już ta skrzynia poprawiona. Proszę bardzo, kontakt. Tak jak wspominałem, pokazałem. Tego Kuga też mieliście nieraz na filmikach. Ładny samochód, fajnie się prezentuje. Ten kolor wiele tutaj robi. 57 700, rok 15, 152 przejechane, 1.5 turbo, 180 koni w automacie, napęd na 4, serwis, półskóra i panorama. Oczywiście silnik EcoBoost czterocylindrowy na szczęście. Dosyć drapieżnie wygląda to Audi. A jedyneczka pięciodrzwiowa, tutaj malutki wgniotek, taki pyptuś. Oponka jeszcze naprawdę ładna. Skrzynia automatyczna DSG na półskórach w S-Line. Tutaj to nie wiem, czy ktoś to nakleił, to mapa jakaś, czy co to takie. Zobaczcie. Czy to jakieś odbarwienie, czy tak specjalnie ktoś zrobił. Ale opisu nie ma. <clears throat> Hyundai i30 38 700, 1.6 diesel, 136 koni, rok 15, 197 nalotu. Skrzynia automatyczna. <clears throat> Asterka, cena zdjęta. Ta BMK już dosyć długo stoi. 380 koni w dieslu. 82 900, rok 12.
Miniacz Countryman. Powiem wam, nawet też nad takim się zastanawiałem. Countrymanem. 35 500, rok 13, 189 przejechane, 1.6, 122 konie. Oczywiście wolałbym mocniejszą wersję na półskórach. No ale niestety te mocniejsze wersje to były silniki THP, które jak wiadomo też nie były zbyt wytrzymałe, miały swoje bolączki. Albo zostały silniki diesla 1.6, które też miały tam 112 koni, no można dubnąć na 140. Albo silniki od BM-ek, chyba te N47, które miały rozrządy z tyłu. Także no troszkę ciężko jest mi dopasować do tego auta odpowiedni dla mnie silnik. Jakbym miał takiego Countrymana kupić. Wołowinka 53 700, rok 15, 227 przejechane, 2.4, 163 konie. W dieselku na skórach w automacie. Rok 15. Jakby silnik odpalił, może by było widać, czy ta gała już jest podświetlana, czy nie. Tych Audi było tutaj więcej. A, tam stoi jeszcze jedna. Myślałem, że się sprzedała, ale troszkę się tutaj poluzowało. Skrzynia szóstka na półskórach 26 900. 191 przejechane, 1.8 turbo, 190 koni, 2004 rocznik. Lusterko tutaj przyhaczył. Nie przypominam sobie, żeby to było. Może jak przeparkowywał, coś mu się przytrafiło. Tamte bryczki już wam pokazywałem. Tutaj Quattro stoi. Identyczna 25 900, 1.8 turbo Quattro, 190 koni, 2004, 260 przelatane. Też na półskórach, też manual, skrzynia szóstka. Sabolota też wam pokazywałem w automacie.
Ale było tutaj dużo więcej bryczek na sprzedaż, także 17900, 2006, 2 litry turbo benzyna, 150 koni, 243 przejechane. Peugeota nie było ostatnio. Peugeot rok 14, 116 przejechane, THP, benzyna, 156 koni. Salonowy z Polski. 4 dyszki, wywoławcza, dokładnie 39 900. Oponka dosyć świeża, fulda, ładny bieżnik. Skrzynia z tego co widzę chyba automatyczna, tak, na półskórach. No ten tył ma trochę taki, no nie wiem, czasem mi się podoba, a czasem nie. Zależy, w jakim kolorze jest ten samochód. Kolor naprawdę tutaj robi dużą różnicę. Tak z boku trochę ten tył dziwny, ale z tyłu już wygląda dużo lepiej, jak się centralnie koło niego stanie. Oponka Dunlop. Skóra, automat na wypasie, X-Drive, 3 litry diesel, M-pakiet, kawał maszyny, 164 900, rok 17, X6, 180 przejechane, 3-litrowy diesel, 258 koni. Mocny, można jeszcze troszkę go tam wzmocnić, zaczipować albo coś. Tutaj sprzęcior nowy, nie było go, ale nie ma opisu. XC60 na skórach w automacie, rocznik 13. Może już skrzynia poprawiona, tego nie wiem. 100 tysięcy złotych. 380 koni w dieslu. Audiczka bez opisu. Tej też nie pamiętam, żeby była tutaj ostatnio.
Spora fela, ale oponki troszkę już ma podmęczone, oczywiście we slajnie bryka. Na półskórach, w automacie, wszystko elektroniczne, wirtual i pierdy overdy. No jestem ciekaw, jak to zacznie szwankować. Kto z tym dojdzie do ładu? Ile czasu będzie to auto stało w serwisie? Powiem wam, nawet dla mnie, jak wsiadam do takiego auta, tych wyświetlaczy, tych monitorków, tego wszystkiego, nie wiem, nigdy nie byłem fanem Gwiezdnych Wojen, dlatego może mnie to nie pociąga. Jakbym był maniakiem jakimś komputerowym, jakieś gierki, jakieś Gwiezdne Wojny, no to może by mnie to kręciło, ale jakoś nie bardzo. Kaktus bez opisu. 57 700 330 <coughs> sorry, 330 koni. <clears throat> Właśnie mucha mi jakaś wleciała do gardła. 3 litry, 330 koni, 236 przejechane, rok 9. <clears throat> Jeszcze chyba mi się przykleiła. Stoi mi centralnie gdzieś tu. Ja pierniczę. Automat i skóra oczywiście. S-Line. V6, wołowinka. Kiedyś już była na filmiku. Wiecie, że kręcę wszystko na żywca bez przygotowania. Wyciągam kamerkę, wchodzę na plac, mówię to, co wiem. Coś tam wiem, ale mogę też pomylić. 23 700, 2 litry diesel, 136 koni, rok 8, 231 przejechane. Wołowinka. No troszkę dużo sobie cenią za nią. 6 biegów na skórach, jak za rocznik 8. No i tego Chevroleta Volta już mieliście, Alfę mieliście na filmikach, no i miniacza też mieliście. Benzyna 170 koni, rok 9, 35 tysięcy złotych. A tutaj THP za dwie dyszki, 230 przejechane, rok 6, 175 koni, miniacz.
<clears throat> Idę do auta się coś napić. Muszę połknąć to coś, to zwierzę, które mam w gardle. Zmienię baterię, zapalę fajeczkę. I co? Wlecimy, zrobimy jeszcze rundkę. Tu. Zobaczymy, co mają ciekawego. Ładna piąteczka tutaj stoi. E60. Ktoś kiedyś powiedział, kupisz E60, znajdziesz szybko żonę. No i tak też było. Mój kumpel sobie kiedyś, już parę lat temu, dzwoni do mnie, pochwalił się, że kupił E60, a rok później był ślub. Na tą E60 znalazł sobie żonę. Czyli jednak chyba coś w tym jest. <laughs> Nie kupię E60, bo nie chcę żony. Pozdro.